Siema, z tej strony paczeq, jest to następny odcinek z Minecrafta, z serwera Trashcraft. Teraz idziemy dziwnym kanałem do tego przejścia, gdzie są, gdzie jest mob spawner. Ja już go trochę, no ja już go prawie zrobiłem i potem się okazało, że, że to się nie nagrywa, no ale bywa. Dobra. Tak więc te gangbangi są tutaj. Ja wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, niech się tłuką. To są właśnie tępe szkielety. To z nich najlepsze. Dobra, światło trochę. Pięknie. Dobrze. Mam wiadra z wodą, więc problemu nie będzie. Mogę to wylać. Później. A, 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 a. Już wspomniałem, ja już to zrobiłem, ale chcę wam pokazać jeszcze raz, bo mi po prostu fraps nie nagrywał. Robimy tu pomieszczenie, jak widzicie, mob spawner. Jest. Kopiemy od mob spawnera cztery kratki od jego środka, czyli tu cztery, tą cztery, tą i w tą cztery. Wykopujemy takie pomieszczenie, ono jest dziewięć chyba na dziewięć, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć na dziewięć. W górę kopiemy dwa i w dół dwa. I potem stawiamy na mob spawner takie cudo. No kobla po prostu, nie? Pod spodem kopiemy, no ja tu niestety nie mogę dużo dać, tylko kilka kratek, bo ja już jestem na, na piątce. O, jest, jest, no jest. Dobra. Jak już mamy takie pomieszczenie wykopane i wszystko w nim zrobione, po prostu rozwalamy pochodnie i kończymy robotę tutaj. Kurde, no nie bij mnie, idioto. Tępy debil. Dobra. I wtedy schodzimy tym. Tylko ważne, żeby już to było wykopane tu na dole, bo jak zgasimy wszystko i nie wykopiemy tego na dole, to będziemy mieli problem. Będzie trudno je ogarnąć, dobra. Najlepiej bierzemy kamienia i zamykamy jeszcze na trochę. Musimy pomieszczenie ogarnąć.
Jak widzicie, mi to akurat się farciło, bo jest ten bedrock. Zrobimy sobie jakiś tu stół w tą stronę jeszcze, bo to bym na pewno wykopał. To jeszcze wykopię, to wykopię. Dobra, crafting. Skrzynki dwie. Po co więcej? Okopujemy się jeszcze trochę, to jeszcze węgla jest troszkę. Mhm. Nie ma po co kopać. Nie okopię już się lepiej. Dobra, teraz górę ogarniemy. Żeby była wysokość trzy najlepiej. A nie, tu nie może być trzy. Bo potwory by powychodziły. A tu nad tym akurat mamy tego. Że one będą mi spadać. Potrzebuję jeszcze pół płytkę, bo to są szkielety. Jak to są zombie, to nie potrzebują pół płytki. Po prostu nie będą nas bili. Takie coś. I patrzcie. I same nóżki. Najlepiej zróbcie to na wysokość... Nie wiem, jaka jest wysokość optymalna, chyba dwadzieścia albo dwadzieścia jeden. Lepiej dwadzieścia dać i wtedy one mają na hita z tego, z rączki one są, nie? Więc wtedy rącza i... Jedyne. Ja właśnie tak sobie tu tego. Znalazłem tego i tak sobie ekspiłem, nie? Bo sobie mi wypadały i je biłem po prostu, nie? I tak wiem level. Dobra. Jak już to zrobiliśmy, wrócimy na F-Homa. To jest wysokość cztery. Czekaj, czekaj, czekaj. Która to się zmienia? W tą się zmienia to. dwieście dziewięćdziesiąt dwa muszę wiedzieć. F-Home. I lecimy tu. Sure. Jeb, tu creeper wybuchł. No serio, serio. Nie wiem, czy poprowadzić tu tunel dwa na trzy czy trzy na trzy. Tak, ja można poprowadzić. Będzie najlepiej. Tory z jednej strony, z drugiej chodnik. Nie ma potrzeby większego budowania. dwieście dziewięćdziesiąt dwa. O, akurat jesteśmy.
<clears throat> Na takim kordzie jak potrzebujemy. I kopię. Ej, ej, co było? Co to było? Jakieś lagi. F show, tu już nie mamy claima. Dobra. Powera mamy dużo, więc claimujemy. Dirt, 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 dirt. To jak teraz się nagra, to zapięło. Pięknie F P S. Nie, to paskudnie wygląda. Trzeba będzie jeszcze jedną kratkę wykopać. Będzie, żeby to lepiej wyglądało. Bo dwa na dwa to normalnie by wyglądało, ale tak w górę jeden to już nie. Paskuda. Było tysiąc sześćset coś. Długi ten tunel jest? Znów tory będziemy kładli. Co tak? A właśnie, bo zwiększony jest drop na diaksy. Więc już teraz jest chyba zero przecinek dziewięć procent, że to dropnie, a nie zero przecinek cztery i pół jak było ostatnio. Czy jeden procent tak? Już nie pamiętam, ale wiem, że zwiększone było. Bo ludzie narzekali, że diaksy nie dropią. No, diaksowego kilofa jednego się pokopało stona, to tak przy dobrych wiatrach wypadało może dziewięć, przy słabszych cztery, jeden na plusie. Jakby w ogóle się nie kopało. Nie, trzeba będzie zmniejszyć. Na zero przecinek osiem gdzieś, bo za dużo ich wypada. Tego co ja mam pełno, nawet nie biorę już. Na poziom cztery. W dół złazimy. Ty, ja mam wodę. Jak się spalę? No nie no, spalę się! Jaki fart. Gra bez farta nic nie warta. To co to za bajoro tam jest?
A nie, ale będę miał jazdę teraz. O, uczą się noby. No cholera! Ile tego gówna może być? Nie, ja to pół dnia będę kopał. Mam kijowy kilo. Nie ma co niżej schodzić. Fiu, fiu. Fiu, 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 fiu. Nieciekawie. Powiem wam. No, tu chociaż dobrze on zrobił. Nie zakleił tego gówna. Jak będziemy mieli pół serca logam. Dobra, jak coś to dednę najwyżej. I nawijam sobie jedną śmierć. E, homa. No nie, no. Ja... Jak, jak nie urok, to sraczka. Pierdziele. Tam nic już nie będzie. Jak takie gówno może być? Mówiłem mu, że ten, ten wysrany plugin odinstalować, bo on gówno daje, tylko zabiera itemy. Mam jeszcze jakieś diaksy? Mam.
O nie, nie, dobry plugin, fajnie czyści. Czyści jako ludziom. Dobra. Jakieś pochodnie by się zdały. Teraz robimy tak, patrzaków. Idziemy. Wszystko nowe. Nie, nie zamknąłem. E, nie usunęło się. Trololololololo. Nie no, w dupę, nie ma jak tam. Dobra, fajnie. Nie ma nawet jak zacząć tam zabudować. To jest takie głębokie. O, o, o. Teraz zobaczymy, jak to tam wygląda sprawa. Kiepsko. Kiepsko, bardzo kiepsko sprawa tam wygląda. No jeszcze raz. O, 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 się zabudowało coś. Pięknie. Już wiem, jak można to zrobić. Pójdziemy tutaj, tutaj, tutaj. Pisk, pisk.
Dobra, teraz dół, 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 dół. I ciśniemy. Czemu tam się nie zrobiło? Bo tu jeszcze zesraństwo jest. Gdzieś łopatkę miałem? O, mam. Na wykończeniu, bo na wykończeniu. Tu węgiel. A tam gdzieś też był węgiel. Pewnie ten sam, o, pięknie. I dotarliśmy. Teraz drugą stronę kopiemy. A, dobra. Łopata padła. Wszystko padło. Mob spawner. Pokażemy zrobić. Nie mob spawner, tylko ekspiarkę. To jest najlepiej można w taki sposób zrobić, a nie, że one do góry płyną. Po prostu to wolno czas. Nawet jak jest tylko dwa w dół można dać. To lepiej, żeby od razu szybko spadły. Kamienne miecze porobić, albo macie tu łuki od nich. Strzały są. Strzelać można. Więc to tyle. Siemka.